Item SystemMobile. Partner w zakresie elastycznych dostaw. SystemMobile Item. Nowa generacja wózków transportowych. Dzięki SystemMobile S można teraz jeszcze prościej przemieszczać narzędzia i obrabiane elementy do optymalnej w danym zastosowaniu pozycji. Firma Item oferuje opracowane zgodnie z zasadami ergonomii zwrotne wózki dostawcze, opcjonalnie wyposażone także w podnoszoną kolumnę ze sprężyną gazową. SystemMobile S może być także bezproblemowo dopasowany do każdego stanowiska roboczego. Sprawdzone SystemMobile L, T i U poszerzają asortyment mobilnych wózków dostawczych Item. Wózki przemysłowe charakteryzują się niewielką masą własną i dużą nośnością oraz zoptymalizowanym podwoziem. Dzięki temu materiały i przedmioty obrabiane są szybko dostarczane w odpowiednie miejsce. Dzięki łatwo poruszającym się rolkom można przemieszczać także duże ciężary bez ryzyka ich przewrócenia. Różne wielkości pozwalają na dopasowanie wydajności transportu do potrzeb produkcyjnych. Dzięki praktycznej regulacji kątów można pozycjonować wszystkie uchwyty w zależności od potrzeb. Skrojone na miarę wyposażenie dopasowuje wózki transportowe do wszystkich procesów roboczych. SystemMobile Item powodują, iż produkcja staje się elastyczniejsza, efektywniejsza i szybsza. Więcej informacji znaleźć można pod adresem www.item24.pl. Item. Państwa pomysły są tego warte.
Państwa pomysły są tego warte.